Potrzebuję cię tak jak prądu na morza środku stałego lądu, bo brak mi rozsądku, emocje, duszę w zarodku.
Weź nie wymyślaj, mamusia ci robi to wpierdalasz oko.
Ty na to mi pozwól, chcę lato na Korfu z gołą klatą po lolku. Chcę tylko z tobą oglądać wschody i zachody słońca, nad morzem albo na schodkach, byle gdzie, byle się spotkać. Różowa buzia jest słodka, zasypia przy moich zwrotkach. Beze mnie tylko insomnia, ja mam tak samo po jointach. Patrzę na ocean, ona strzała mi podściera. Żadna troska nie doskwiera, śpimy na drogich pościelach. Pod namiotami w drogich hotelach, gdy karimatę zastąpi materac. Choć żadna opcja nigdy nie doskwiera, dodajmy post razem spod openera. Chcę budzić się przy tobie, kiedy znów obudzi strach mnie. Te stany lękowe wyczerpują całą czakrę. Z drugiej strony ból mi daje satysfakcję, bo smutek dla mnie to najlepszy ghostwriter. Potrzebuję cię tak jak prądu na morza środku stałego lądu, bo brak mi rozsądku, emocje, duszę w zarodku.
Oho, królowa się wpierdala.
Ty na to mi pozwól, chcę lato na Korfu z gołą klatą po lolku.
Długi lot znowu czeka nas. Znajdziesz miejsce, ja znajdę czas. W tym roku to kolejny raz. Ja pokażę ci lepszy świat. Już nie chcę w tobie nic zmienić. Słońce roztapia problemy. Przydałby się chłodny wiatr. Razem pod prąd popłyniemy. Nic nas nie podzieli. A nad nami niebo pełne gwiazd.
Potrzebuję cię tak jak prądu na morza środku stałego lądu, bo brak mi rozsądku, emocje, duszę w zarodku. Ty na to mi pozwól, chcę lato na Korfu z gołą klatą po lolku.
No co mam powiedzieć? No radiówka, nie? No bez kitu.